Dzień dobry. Dziś tym odcinkiem rozpoczynamy pierwszą serię nagrań z udziałem kucyków My Little Pony. Pierwszy odcinek to przedstawienie postaci, jakimi będziemy się bawić. Siemano, jestem Applejack. Mam tutaj swojego towarzysza. Kotku, chodź tutaj. Miau. To jest kotek. Ma na imię Psotek. Kotek, Psotek i Applejack. Koleżanki, chodźcie się przedstawić.
To się, tak?
Tak.
Mam chodzić? Czy nie? Siemano, to ja, Rainbow Dash. Ja, ja też mam swojego zwierzaka. Piesku, chodź! Up, up. To jest piesek o imieniu Czarniuś.
Czarny.
On, on jest moim ukochanym zwierzakiem. Yy, tak. Ry.
Ja teraz uciekaj ze sceny. Moja kolej.
Chodź, piesku. Czekaj, bo pies nie chce pójść. Już idę.
Uciekaj stąd. Siemka. Jestem Fluttershy. Mam swoją pszczółkę. Pszczółko. Bzz, bzz. Bzz, bzz, bzz. To jest pszczółka o imieniu Diamencik. Razem będziemy się z wami bawić. Zapraszamy do oglądania. Chodźcie, koleżanki. Przedstawiamy się dalej.
Ja jestem Twilight. Yy, ja mam też zwierzaka. Kotku, chodź. Miu, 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 miu. To jest mój kotek o imieniu Blisa. On jest ukochanym kotkiem.
Siemka, Blisa. Hehehe. Moja kolej. A kysz, a kysz. Uciekaj mi stąd. Zabieraj tę łapkę. <laughs> Siemano. Jestem Spike. Mam swoją super ziomeczkę, którą jest ośmiornica o imieniu...
Nie widać ją w kamerze.
O, przepraszam.
Ośmiornica jest takim wstydziochem trochę. O, o, jest, widzicie ją. To jest ośmiornica i ona ma imię Płetwa. Będzie z nami się razem bawić. Mam nadzieję, że i wy będziecie nas oglądać. Jeszcze zostało dwie towarzyszki.
Jestem Rajci. Ja lubię modę. Chodźcie do mnie, moje szczureczki.
Jaszczureczki.
Oto łapka. Łapka to jest super.
Jaszczurka.
Jaszczurka. Ona uwielbia zasłaniać kadr. To, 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 to. A to jest łuska. Ona to jest taka sama jak, jak, jak łapka, tylko że ona bardziej zasłania kadr. Dobra. Pa.
Ale ekstra. Mm. Co to za kamera? Mm.
Fotofinish, zachowuj się!
Przepraszam, moje koleżanki i koledzy. No to czas na mnie, tak? Mm, jestem fotofinish. Oczywiście lubię fotki, lubię być w kadrze. Mm. No i jestem... Ogólnie jestem najfajniejsza, wiecie o tym wszyscy, tak? Mam swojego...
Fotofinish, przestań! Jesteś najlepsza.
Aj tam, nie znacie się.
Dobra.
Mam nadzieję, że wy się tutaj będziecie znać. E, mam swojego kolegę. Chodź, gekoniku. To jest gekon Franek, który idzie do nas. O. Wstawaj, leniuchu. On bardzo lubi leniuchować. Bardzo dużo czasu spędza na spaniu. Dziękuję bardzo. Teraz przedstawimy
Mogę ja to zrobić?
wszyst- wszystkie razem. To żeby nie trzęsło się. No to weź.
Czekaj, najpierw zobaczymy, czy się nie będzie trzęść. Trzęsie się? Stąd?